Eliza Janaczyk, numer 1 tego turnieju. Koszulka tak przypadkowo wybrana, czy jak?
Tak, przypadkowo.
Jedynka, czyli wyszło, że od dłuższego czasu grasz z tym numerem?
Nie, wcześniej grałam z dziewiątką, tak teraz wyszło, że mam numer 1.
A jaka pozycja na boisku?
1-2.
Czyli lubisz rządzić.
Tak. Lubię rozgrywać, lubię rzucać, bronić.
Do lat 15 to jeszcze chyba troszeczkę sobie pograsz, nie?
Tak.
Jesteś młodsza od tych najstarszych.
No, jestem młodsza też, jestem z końca roku, więc tak.
Trener jak was nastawiał przed tym turniejem?
Nastawiał nas dobrze i bardzo chciałyśmy wygrać wszystkie mecze.
Najtrudniejsze spotkanie z kim?
Najtrudniejsze spotkanie wydaje mi się, że było z Bydgoszczą i z Ksawerowem. W jakichś tam momentach były takie cięższe chwile, ale dałyśmy radę.
Teraz walczycie w zespole do lat 15 i przed wami walka o Mistrzostwo Polski. Jak ty myślisz, stać ten zespół na medal Mistrzostw Polski?
Myślę, że stać ten zespół i bardzo się postaramy, żeby było złoto.
Jakbyś była trenerką tego zespołu, to które koszykarki byś szczególnie pochwaliła po tym turnieju?
Myślę, że wszystkie się postarały i dały z siebie tyle, ile mogły.
Trener bardzo zmieniał skład. Co mecz właściwie w innym ustawieniu grałyście. To dobrze czy źle?
Myślę, że starał się, żeby po prostu każda zawodniczka grała równo na swoich umiejętnościach.
To powiedz coś o sobie. Do jakiej szkoły chodzisz?
Chodzę do szkoły LOMS w Poznaniu. Mieszkam w Koszalinie, ale teraz przebywam w internacie razem z dwoma koleżankami zespołu.
Od kiedy jesteś w Poznaniu?
Od tego roku, tak naprawdę od początku września.
Czyli to kolejna koszykarka z Koszalina, która dołączyła do MUKS.
Tak, dokładnie.
Eliza Janaczyk, MVP turnieju Tytus Cup, MUKS Poznań.
Do widzenia.